No, decyzją Zarządu Województwa Pomorskiego została udzielona pomoc dla Centralnego Wodociągu Żuławskiego, reprezentowanym przez pana Tomasza Szczepańskiego, prezesa wodociągu, ze swoim kolegą z zarządu. I przyznam, że była to ważna rzecz, nie tyle dla nas, a dla mieszkańców Nowego Dworu, okolic, w ogóle dla mieszkańców, którzy są zaopatrywani w wodę z Centralnego Wodociągu Żuławskiego. Przypomnę, pewnie to jest około 10 gmin, prawda? Czy dobrze mówię? W związku z tym była to bardzo ważna rzecz, która rozpocznie modernizację tego Centralnego Wodociągu Żuławskiego. Pan prezes pewnie wyjaśni dokładnie, ponieważ on jest znawcą przedmiotu. Natomiast ja gratuluję zarządowi Centralnego Wodociągu Żuławskiego i Tomaszu życzę wszystkiego dobrego. Niech on działa. Działał ile? 40? 50 parę lat. Proszę. W związku z tym życzę dalszych 55 lat.
Decyzją samorządu województwa pomorskiego Centralny Wodociąg Żuławski otrzymał prawie 1,5 miliona złotych dofinansowania do budowy syfonu pod rzeką Nogat. Jest to rozszerzenie projektu, który w chwili obecnej Centralny Wodociąg Żuławski realizuje, czyli budowa stacji uzdatniania wody w Ząbrowie wraz z punktami monitorującymi na sieci magistralnej. Wartość całego zadania to ponad 55 milionów złotych, z czego 26 milionów złotych po otrzymanym wsparciu z Regionalnego Programu Operacyjnego to już kwota 26 milionów złotych. Ja powiem tak, jest to niezwykle ważna inwestycja dla mieszkańców Żuław, ale również i turystów przebywających w sezonie wakacyjnym na tych terenach, na terenie gminy Stegna i Sztutowo. Jest to tak zwane wąskie gardło. Stary, wyeksploatowany syfon, który przebiega pod rzeką Nogat na wysokości miejscowości Michałowo z lat 60. jest już skorodowany i w każdej chwili zagraża tak naprawdę poważnej awarii. Poważna awaria wiązałabym się w tym przypadku z brakiem dostaw wody na tereny północne czy północno-zachodnie rzeki Nogat, bo ja pozwolę sobie przypomnieć, że cała stacja uzdatniania wody wraz z studniami, z których pobieramy, bo mamy wodę zaopatrywaną ze studni głębinowych, znajdują się na południowym brzegu Nogatu. W związku z powyższym, gdyby doszło do takiej awarii, to rzeczywiście czas usuwania tej awarii byłby po pierwsze długi i mogłoby to skutkować rzeczywiście utratą ciągłości dostaw wody dla tego obszaru. Stąd Zabiegaliśmy jako Centralny Wodociąg Żuławski o wsparcie, o dofinansowanie i tutaj przychylna decyzja samorządu województwa, zarządu województwa pomorskiego bardzo nas cieszy, bo pozwoli rozszerzyć ten projekt o budowę syfonu pod rzeką Nogat. Planujemy zadanie zrealizować do końca listopada przyszłego roku. Kwestie formalne, czyli przetarg chcemy zrealizować do końca bieżącego roku, a całe wykonawstwo rozpocząć wczesną wiosną, tak żeby warunki pogodowe, gruntowe pozwoliły wejść w międzywale wybranemu w drodze przetargu wykonawcy tego zadania.
Jakich można spodziewać się utrudnień w związku z tą inwestycją?
Myślę, że one będą bardzo minimalne. Tak naprawdę będą tylko i wyłącznie w chwili przełączenia sieci magistralnej do nowego syfonu. Istniejący syfon zostanie zlikwidowany i dopiero w momencie, kiedy zostanie wybudowany nowy pod rzeką i zmodernizowane dwie komory zasów, będą to być może chwilowe, nie wiem, może 4, 5, 6 godzinne włączenia do nowego syfonu, połączenia starej sieci magistralnej z nowym syfonem. Więc nie przewidujemy dłuższych przerw i zrobimy wszystko, by zminimalizować utrudnienia akurat związane z budową tego syfonu.